Kochane dzieci, mamy dla Was niespodziankę, bo bardzo za Wami tęsknimy i postanowiliśmy nagrać ten filmik. Serdecznie pozdrawiamy, ściskamy i mam nadzieję, że szybko się spotkamy.
Hej kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i że już niedługo się zobaczymy. Pozdrawiamy Was serdecznie, pa!
Cześć kochani.
Cześć kochani.
Tęsknimy za wami.
Za wami.
Odrabiajcie pilnie zadania.
Pa.
Pa!
Przedszkolaki. Bardzo za Wami tęsknimy i mamy nadzieję, że już niedługo będziemy mogli znowu razem się bawić. Pamiętajcie, aby być w domu tacy grzeczni jak w przedszkolu, nie marudzić i pomagać rodzicom. Przesyłamy buziaki i uściski.
Dzień dobry, moi kochani, mówi do Was ciocia Marlenka. Bardzo Was pozdrawiam, tęsknię za Wami. Już nie mogę się doczekać, kiedy znów będę mogła Wam podać śniadanko, podać obiadek i pobawić się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, kochani.